Siemanko, witam bardzo serdecznie w nowym odcinku. No i kolejny film o fotografii. Tak jest, kolejny film o fotografii. I dzisiaj przychodzę do Was em, z takim tematem, jak tworzyć pomysły na zdjęcia. Tak jest. Myślę, że mam dobry sposób, jak sobie z tym radzić. A jest tak, że każdy tak ma. Każdy ma czasami moment, że nie ma pomysłu na coś. Tak po prostu to wszystko jest w głowie. I wtedy ciężko jest coś wymyślić. Dlatego przychodzę do Was sposobem, ze sposobem, który może pomóc właśnie w takich momentach. Sens w bezsensie. Tak jest. Odkryłem, że sztuka czasami jest bez sensu, a ten sens trzeba odnaleźć. I sztuka to jest wszystko. Weźmiesz cokolwiek i coś z tym zrobisz, to już jest sztuka. Więc czasami po prostu nie myśl i po prostu coś zrób. Zrób coś, nie myśl. Totalnie. Więc co? To jest sposób. Poszukaj kilka przedmiotów. Kilka przedmiotów mogą być totalnie losowe. Losowe i coś można z, niego, z nich stworzyć. Więc ja idę przygotować już te kilka przedmiotów i przechodzimy do opisu, jak to wszystko musi wyglądać. No i dobra, jak już mamy te przedmioty, to potrzebujemy jeszcze coś. Potrzebujemy jeszcze coś, czyli światełka. Światełka różne. Tak jest, proszę bardzo. O nie, muszę zepsuć oświetlenie, ale dobra. Lampy, proszę bardzo. Pyk. Tak jest. Najważniejszą, prawie naj, no, najważniejszą rolę w fotografii, myślę, że do uzyskania takich niezwykłych efektów to światło. To jest jedna z najważniejszych płaszczyzn, które trzeba dopicować, żeby fotografia była taka o piękna. No i co? Przygotowałem ledziki kolorowe, lampki, czyli te moje softboxy i taki sznureczek świecący. Zobaczmy, podłączymy go. Pyk. Taki o świecący sznureczek. No i, i teraz będziemy robić magię, czyli weź te przedmioty i zacznij robić. Zacznij robić, zacznij testować. Weź światło, przedmiot, zrób ciekawe tło. Możesz wziąć kartkę kolorową, dać jako tło i pobaw się światłem. Pobaw się światłem, zobacz, z jakiej perspektywy dobrze coś wygląda i daj się ponieść po prostu fantazji. Przechodzimy do robienia zdjęć.
No i dobra, jesteśmy już tutaj na miejscu. I teraz tak. Ehm, tu oświetlimy to. Mamy tutaj aparat na statywie. Proszę bardzo. I tak, tu jeszcze włączymy dodatkową lampkę. Mamy tutaj dwa kartony i kartki. Normalnie kartki. Proszę bardzo, czarne kartki. I co tu się stało? Pierwszy raz się przydały kartki z bloku kolorowe. Tak jest. Po dziesięciu latach w, po, po dziesięciu latach w końcu się przydały. Warto było je trzymać. No i co? Przechodzimy na miejscówę i cykamy. No i dobra. Teraz bierzemy reniferka. Pyk. Mamy tutaj kocyk, koc biały oraz ledy. I spróbujemy to jakoś ciekawie ustawić. No i dobra, jesteśmy już kolejnego dnia. Dzień następny. Wyspany, ogarnięty. Ale piękne rymy. Dobra, więc zaczynamy. No i tak. Jak już mówiłem, zrobiliśmy dwa przedmioty z czterech. Kolejne dwa będą w następnym odcinku. Tak jest, wyczekujcie. I co? Przechodzimy już od razu do pierwszego przedmiotu, czyli ten kwiatuszek sztuczny w doniczce takiej ładnej. Tutaj pięknie można się światłem pobawić. Akurat miałem dwa źródła światła, więc kozackie efekty można było e, po prostu uzyskać. Tutaj się wyświetla, jak to wszystko wyszło. No i tak, można albo całe oświetlić, albo z, z tyłu, z dwóch stron, z góry i Każde, każde ustawienie światła inaczej jest totalnie innym zdjęciem i to jest piękne. I ja tego nie robiłem z jakimś zamysłem, że a to zrobię, to ustawię tak, to tak, tylko po prostu wziąłem i zacząłem próbować. I teraz sam doświadczyłem tego, jak to światło można ładnie umiejscowić. Drugim przedmiotem jest reniferek kartonowy, tak jest, plus kolorowe światełka. I tutaj taki właśnie tip, że kolorowe światełka robią magię po prostu. Da, do, można do, te, te, do, wszędzie można to dodać, te światełka. Po prostu jak to dodasz, to jesteś kozakiem totalnym. Tutaj zdjęcia sobie lecą. Oraz następnie y, zrobiliśmy oświetlenie całego właśnie renifera, całego obiektu. Na nim się skupiało właśnie światło. Z tyłu było ciemno i drzewko z kolorowymi światełkami. Przysłona była jeden osiem, więc rozmyte tło mieliśmy tutaj przepiękne. Czyli te światełka zrobiły świetną robotę. No i to tyle z tych przedmiotów. Kolejne będą w następnym odcinku. I teraz tak, jeszcze do odcinka. Właśnie wymyślanie pomysłów na fotografię to jest jakby działanie. Trzeba to po prostu zacząć robić. Jak siedzisz i nie możesz wymyśleć, to wstań i zacznij robić. Zacznij, weź aparat do ręki. Telefonem pokażę, weź aparat do ręki, włącz go i obserwuj. Jakby patrz oczami obiektywu. Obserwuj i patrzysz, o, robisz stop, ustawiasz sobie dokładnie, pyk. I wtedy masz magiczny kadr. Możesz sobie pójść, patrzysz, mam coś na oku, nie? Bierzesz, bierzesz jakiś przedmiot i mówisz, muszę to sfotografować. Dodajesz jakieś kolorowe światełka i tworzy się magia. Tutaj chodzi o twórczość totalną, o kreatywność. To wszystko jest w głowie, trzeba to uwolnić po prostu. Więc to już koniec. Wyczekujcie następnych. Dla rozwoju łapeczki w górę i możecie napisać w komentarzu, jak to się podoba. Może co można dodać tutaj jeszcze w następnym odcinku, jakieś porady. I chcę powiedzieć jeszcze, że dziękuję za każdą właśnie łapkę w górę, za każdy komentarz, za każdą subskrypcję, za każdą sekundę obejrzanego filmu. Tutaj się wszystko liczy. Strasznie dziękuję Tobie, dziękuję bardzo, że to oglądasz. Życzę pięknych pomysłów, jak najwięcej, jak najlepiej zrobionych fotografii. Rośnijcie duzi. Pozdrowionka.